Cześć, to my kosmici.
Po pokazaniu, głos, po pokazaniu głosówki specjalistom od kosmitów. Specjalistom. Słyszeliście, to prawdziwe kosmity. <gasps> O my g, kosmity! Wow, widzisz, kosmity naprawdę istnieją. No ale ja za jakimi znakami ja niby mam iść? Bo ja nie wiem, ja się martwię. Nie martw się, dasz radę, my teraz idziemy, nara. Pa! No ej! Hmm, dobra, pa. Chodź, Bergen. Słuchaj, teraz jest ważna sprawa. Musimy tutaj... Masz farbki? Nie, poza tym czemu mnie wyniosłeś ze, ze szkoły? Będziemy malować znaki. Dobra, ja zaraz wracam, idę po farbki do mojego plecaka. Jakieś dwie minuty później. Dobra, już mamy. Możesz wy wyjmować mojego marchewchona, czy ja ci dam mojego marchewchona i ty będziesz pisać, co ja ci mówię. A gdzie masz pędzelek? A, zgubił się gdzieś w plecaku. Będę malować łapkami, bo czemu by nie? No aha, dobra, to daj mi swojego marchewchona. Proszę, to twój marchew, znaczy mój marchewchon. Dobra, to gdzie robimy te znaki? Dobra, już mam pomysł. Dobra, teraz chodź na bruk, bo jak będziemy malować tutaj, to zostaniemy opieprz. Dobra. Ja będę malować znaki i będę ci dyktować, co masz pisać, okej? No dobra. Jak prosto? No prosto, ale weź mi dyktuj. Dobra, e, to my kosmici, e, wejdź na dwór, znajdź znaki, a jak ich nie znajdziesz, to ich nie znajdziesz, ale jeszcze dziś, jak ich nie znajdziesz, to my ciebie znajdziemy. Dobre, co nie? No dobra. Dopisz, że znaków jest dwadzieścia. Aż dwadzieścia? Będziesz pisać? Nie, no co zrobię, nie, takie jakieś pięć, dziesięć, trzy, a, a one nie znajdą tych dwudziestu, no bo ich nie będzie. <laughs> Dobre. Dobra, zrobiłam już wszystko. Dobra, to idziemy do szkoły i wysyłam im, im tego, tego, tą wiadomość, chodź. Ej, no ale daj mi mój marchewchon. Ty możesz wziąć farbki, ale marchewchon ja biorę. Jezu, no dobra.
Kosmity znowu mi coś wysłały. Patrz, Charlotte. Weź mi, Jezu, weź mi ten telefon przybliż. Y. Oni chcą cię zjeść, jak nie znajdziesz jakichś znaków. No właśnie, chodź ich szukać. To dawaj. Ej, ale weź swój telefon. No już go biorę, no jestem taka zestresowana, chodź. Dobra, musicie znaleźć jakieś symbole, symbole, przed, przy, przy, symbole przed szkołą. O, już mam jeden. Patrz, tu. Trzeci i czwarty. A już na razie cztery. Może ty też coś znajdź. Że to, przecież to, przecież to do ciebie kosmity piszą. No dobra, no dobra, znajdę. <gasps> Patrz, tam u góry chyba to też od nich. No chyba tak. To znaczy, że kosmity latają. No ej, ale znalazłyśmy tylko sześć znaków. Jakie sześć? Ty liczysz, um, umiesz? Cztery. Patrz. Raz, dwa, trzy. I tam jest cztery. Ale nie znalazłyśmy dwudziestu. Po dwóch godzinach szukania. Nie ma, nie ma. A może oni tylko w, pod szkołą to dali, może w innych miejscach. No ale przecież napisali, że znaki pod szkołą. To chyba nas zjedzą. Nie, nie. Chodź szybko do szkoły, nie możemy się dać kosmitom. No dobra, no. <laughs> Bergen widziałeś? Chodź, Bergen. No już, o, Shrimpek. Ogarnij się, Bergen. Ale widziałeś, jakie one były zesrane? <laughs> To co? Nagrałam teraz ten filmik w kiblu. Tak. Lepiej będzie w szatni, bo tam jest tak jakby jak bardziej ciemniej. Dobry pomysł. Teraz chodźmy do domu i skombinujmy ubranie na ufoludów. Ho. Dobra. Godzinę później. Wyglądasz zarąbiście, Bergen. No nie powiedziałbym, prawie się ruszać nie mogę, a potem na tą, na, a, na, tą taśmę, którą mam na ryju, prawie nic nie widzę przez to. Nie wiem, myślę, ja teraz chodź nagrywać filmik. Dobra, dawaj, nagrywaj. Dobra, dawaj, ja będę nagrywać. Cip, cip, cip. Cip, cip, cip. Cip, cip, cip. Bergen, to było super. Wiem, Shrimpek. Dobra, już jej wysłałem.
Pani Zibra Zubra! Pani Zibra Zubra! Kim jesteście i co robicie w naszej szkole? Pani Zibra Zubra to my, Shrimpek i Bergen! Ja naprawdę jestem Bergen, tylko się przebrałem. Chłopcy, ale- ale co wy tutaj robicie? Zaraz się szkoła zamyka, chodźcie, wychodzimy.